Razy mamy jak gdyby pewność, że właściwie zrozumieliśmy tekst Pisma. Piętnasty rozdział słyszeliście Państwo. Czternasty rozdział Ewangelii Łukasza jest w podobny sposób napisany. Jest suto zastawiony stoł. Bogaty pan zaprosił swoich przyjaciół, ale żaden z nich nie przyszedł. On wysłał po nich sług, a jeden powiedział, wiesz, żonę pojąłem, nie przyznał się, że go opuściło. Miejmy za wytłumaczonego. Drugi powiedział, że pole nabył. Trzeci, że byki kupił, czy woły. I nie przyszli. I ten pan się rozgniewał. Powiedział, żaden z tych, których zaprosiłem, nie skosztuje mojej uczty. Idź, zapraszaj głuchych, ślepych, chromych, niech mój dom będzie pełny. No i ci tak zrobili, powiedzieli, jeszcze jest miejsce, to mówi, to na chama zapraszam. No i koniec czytania, idzie palec znowu nauczyciela i nie lekceważcie zaproszenia Bożego, jak zaprasza was do swojego stołu. No i wszyscy będziemy kiwali, tak, tak, wiemy, bo drugi raz już tego nie zrobi, nie? My się z tym zgadzamy. Ale co jeżeli będziemy czytali dalej? To mamy za chwilę drugą przypowieść. I ona mówi tak. Który z was, jeżeli chce wybudować wieżę, to najpierw nie siądzie i nie policzy, czy starczy mu na fundamenty. A jak mu starczy na funda- nie starczy na fundamenty, to nie zaczyna budować, no bo będą się inni z niego śmiali i mówili, ty patrz, zaczął budować, a nie wybudował. Albo kto z was nie siądzie najpierw do stołu, jak idzie na niego armia w mocy dwudziestu tysięcy, a jego dziesięć tysięcy, czy się z nią zmierzy, czy nie? Jeżeli nie, no to idzie po posiłki, a jak nie ma posiłki, to co idzie? Negocjować. No i tu znowu palec do góry nauczyciela i mierz siły na zamiary, nie porywaj się z motyką na słońce, ekonomia, ekonomia, <laughs> wszystko musi mieć porachowane. A co jeżeli te dwie przypowieści należy czytać razem? I jedna i druga mówi o wymawianiu się. Tylko jedna w taki ordynarny sposób, a to żona, woły, to ziemia, miejmy za wytłumaczonego. A druga, a jeszcze nie teraz, a jeszcze nie mam, a jeszcze mam za mało, a będą się ze mnie śmiali, że zacząłem, że nie skończyłem, a oni są za liczni, a ja jestem za mały, a to trzeba negocjować. I gdyby połączyć te myśli, to być może dałoby się tak powiedzieć, że obie są o wymawianiu się, tylko jedna w taki ordynarny sposób, a druga w taki zawoalowany, że nawet sami się dajemy na to nabrać. I żeby nie było wpadki, to starożytni, jak coś powiedzieli raz i drugi, to potem też raz i drugi powtarzali inną myśl. Żeby to się ułożyło w takie pary, takie papuszki nierozłączne. I po jednej i po drugiej przypowieści mamy taką myśl. Jest to instrukcja, co trzeba zrobić, aby nie musieć być uczniem Pana Jezusa Chrystusa. Po pierwszej przypowieści o tym takim ordynarnym wymawianiu się jest tak. Jeżeli nie będziesz miał w nienawiści ojca, matki, brata, siostry, nawet samego siebie bardziej niż mnie, w sensie, że ich będziesz kochał, siebie będziesz kochał bardziej niż mnie, nie możesz być moim uczniem. Jeżeli nie niesiesz krzyża swojego, nie idziesz za mną, nie naśladujesz mnie, nie możesz być moim uczniem. A po tej drugiej, o tej wieży i o tym wojsku jest jedno zdanie. Tak też jak nie wyrzekniecie się wszystkiego, co macie, nie możecie być moimi uczniami. I jest dopisek.
Jeżeli sól zwietrzeje, to nic, tylko ją precz wyrzucić, bo nic, do niczego się nie nadaje, tak? Pytanie, czy sól wietrzeje? Jak sprawdzić, czy sól zwietrzała, panie kucharki? Skosztować, nie? No i o tym jest ten rozdział. Jak Bóg cię zaprasza do swojego stołu, to się nie wymawiaj, tylko przyjdź i skosztuj, że dobry jest Bóg. A jak chcesz się dowiedzieć, co to znaczy być uczniem Pana Jezusa Chrystusa, to się skończ wymawiać. I tak to właśnie jest, że te teksty zapisane i odczytane w taki sposób, to nawet zostają nam do końca życia w pamięci. Już do końca życia mamy problem, bo wychodząc stąd będziemy się zastanawiali, a jo, jak się wymawiam? Także zachęcam do czytania i tak po śląsku mu powiem, niech wam Bóg błogosławi wiele wlezie.
Za-